Cześć, ja jestem Marcel i witam Was w krótkim materiale informacyjnym, którego celem są trzy rzeczy. Ogłoszenie konkursu, w którym będziecie mogli wygrać naprawdę fajną nagrodę. Po drugie, zaproszenie Was na transmisję na żywo, która odbędzie się dzisiaj o godzinie 21. Oraz po trzecie, zdradzenie terminu powrotu mojej serii Historia Westeros. Tak, moi drodzy, wielu z Was się mnie o to pytało i moja seria powraca. Więc zaczynamy od konkursu. W konkursie macie do wygrania tą oto książkę. Proszę bardzo, Panowanie Smoka, ilustrowana historia dynastii Targaryenów. Jej recenzję możecie znaleźć na moim kanale. Wbrew tytułowi, który jest trochę clickbaitem, przyznaję się, to wcale nie jest skok na kasę. Ta książka naprawdę jest warta waszej uwagi i waszych pieniędzy. A jak możecie ją wygrać za darmo w konkursie, no to <laughs> już w ogóle jakby nie mamy o czym mówić. Więc konkurs organizuję z wydawcą, czyli Zysk i Spółka Wydawnictwo. Będziecie mogli książkę wygrać, jak tylko odpowiecie na jedno w miarę proste pytanie. Powiedzmy, dla kogo proste, dlatego proste. Jaki inny ród twoim zdaniem powinien dostać swoją własną, pięknie ilustrowaną kronikę, taką jak ta? Odpowiedź uargumentuj i prześlij na mojego maila. Więcej szczegółów w komentarzu do tego materiału. Moi drodzy, druga część tego materiału. Zapraszam Was dzisiaj o godzinie 22 na transmisję na żywo, w której zaczniemy przygodę w grze The Callisto Protocol, która jest survival horrorem z gatunku science fiction. Ci z Was, którzy o tej grze słyszeli, to nie muszę jej reklamować. Ci z Was, którzy o niej nie słyszeli, czeka nas, zdaje się, bardzo kameralna, klimatyczna i przede wszystkim emocjonująca przygoda. Także serdecznie Was zapraszam, więc uwaga, coś, na co wiele osób czekało i pytało się mnie od dłuższego czasu. Kolejny odcinek mojej serii Historia Westeros dotyczący zagłady Valyrii pojawi się na moim kanale jutro.